Ej, pamiętasz Malastare?
Chłopcze, ja nigdy nie byłem na Malastare.
Aha, spoko.
Nudzi mi się. Idziemy gdzieś?
Dobra, idziemy.
Co tak stoisz?
Nigdy nie byłeś na Malastare?
Na moc. Musisz zadawać takie durne pytania?
Wybacz, mistrzu Mikołaj.
Niech ci będzie, padawanie. Ser, ser, wielki mistrz was wzywa.
Jaki wielki mistrz?
No wiesz, no ten wielkie uszy.
Aha, to dlatego wielki?
No dokładnie.
Podejdź, padawanie Kacper. Witaj, mistrzu Wielkie Uszy. Musisz wspomóc krążownik klonów nad Malastare. Jak sobie życzysz.
No jesteś wreszcie.
What do you want from me?
Dlaczego ty lecisz na Malastare, a nie twój mistrz?
Dlaczego pytasz?
Przecież twój mistrz stoczy największą bitwę na powierzchni Malastare w historii Malastare.
Wiedziałem, że był na Malastare.
Dobra, leć na to Malastare.